Dzisiejsze spotkanie było podsumowaniem pewnego etapu prac naszej fundacji. W tym czasie ostatnich 2 lat zatrudniliśmy ponad 80 konserwatorów, inwentaryzatorów, współpracowników. Pracowaliśmy w przeszło 20 obiektach na terenie 5 krajów. To nawet sami nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak to jest olbrzymia praca, która została wykonana. Nie zrobiliśmy tego sami, zrobiliśmy to przy udziale wielu ludzi, nie tylko tych, których zatrudnialiśmy, ale również i wolontariuszy, i różnych innych współpracowników. Udało się nam również pozyskać szereg środków finansowych od instytucji i osób. Pomyśleliśmy, że warto zrobić takie spotkanie dla tych wszystkich ludzi, żeby zobaczyli, jak wielkie są te prace, ale żeby też zobaczyli, jak wiele osób jest w nie zaangażowanych.
Nasza przygoda z dziedzictwem kulturowym zaczęła się od karceru ryskiego. Karcer, więzienie studenckie z XIX wieku, gdzie na ścianach studenci z tamtego czasu zostawili dużo ciekawych inskrypcji, obrazków. My w czasach studenckich stwierdziliśmy, że to jest bardzo ciekawy element kultury studenckiej. Postanowiliśmy ten karcer odnowić. Zajęło nam to 4 lata. Był to taki projekt wolontariacki. Skończyliśmy go sukcesem. Za sukcesem idą kolejne sukcesy. Zaczęliśmy organizować kolejne projekty konserwatorskie na wschodzie. Fara Witoldowa w Nowogródku, kościół w Kamieńcu Podolskim. Powstała Fundacja Dziedzictwa Kulturowego jako twór, który organizacyjnie zajmuje się konserwacją polskiego dziedzictwa na wschodzie.
Moja przygoda z Fundacją Dziedzictwa Kulturowego zaczęła się kilka lat temu, od momentu powstania, nawet jeszcze przed, kiedy spotkałem tą młodzież, która się tym zajęła. Fundacja mnie pod jednym względem zaskoczyła wyjątkowo. Ogromny potencjał i parcie na dziedzictwo kulturowe za granicą. Ich sposób działania, ich sposób organizowania się po prostu i ta chęć ratowania, bezgraniczna chęć ratowania dziedzictwa materialnego, a przy okazji duchowego. To właśnie to mi się podoba w tej fundacji.
Dzięki fundacji uważam, że bardzo dużo udało się zrobić w kościele kolegiackim w Żółkwi. W zeszłym roku podjęto pracę w Ułyce. W międzyczasie też od już 3 lat dzięki fundacji trwają prace przy kościele Świętego Mikołaja Podominikańskim w Kamieńcu.
Moja praca z fundacją dotyczy głównie prac w Kamieńcu Podolskim przy malowidłach ściennych w kaplicy Świętego Dominika w kościele Świętego Mikołaja Podominikańskim.
Są to prace bardzo trudne ze względu na stan obiektu, dlatego że ten obiekt przez wiele lat był zaniedbany, opuszczony. Doszło do bardzo dużych zniszczeń, dlatego że malowidła ścienne są bardzo delikatne. Na szczęście fundacja zdejmuje z nas wszelkie obowiązki administracyjne, bo konserwatorzy doskonale radzą sobie z techniką, radzą sobie ze sprawami artystycznymi, no ale niestety tak zwane papiery w sensie wszelkich pozwoleń na pracę za granicą, wszelkie inne formalności związane z umowami, z kontaktami ze stroną ukraińską, to już jest po stronie fundacji i trzeba przyznać, że ogromnie nam w tym pomagają.
Pojechałem z pewną misją do Ołyki. Tam przy pomocy sprzętu, jak również pewnych umiejętności fotografowania, podjąłem się zdokumentowania miejsca i okolicy. Wielokrotnie konsultujemy sobie pewne działania, próbujemy składać wspólne projekty, więc tutaj nasze drogi, można powiedzieć, krzyżują się, a nie zwalczają. Z dużym zainteresowaniem i z uznaniem spoglądam na tak zwaną sferę organizacyjną fundacji. Z racji, że jestem samotnym wykonawcą przeważnie swoich projektów, tego typu pomoc jest mi niezwykle potrzebna i wskazana.